Okej. Czy już jestem z Wami? Czy już jestem na żywo? Podejrzę sobie na moim tablecie, czy mnie widać i podsłucham, czy mnie słychać. Cześć Dorota, ja Ciebie widzę na czacie. Wygląda na to, że transmisja ruszyła. I, i co z dźwiękiem? Halo, halo? Dajcie mi znać, dziewczyny, czy mnie słychać. A, słyszę. Słyszę dźwięk też w słuchawkach. Dobra, super. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzięki, dzięki za potwierdzenie. Jest Dorota, Agnieszka, druga Agnieszka. Cieszę się bardzo, że jesteście. Wiem, że piąty dzień, powoli zmęczenie zaczyna się odzywać, ale cieszę się, że, że dotarłyście. No i jak zwykle na początek dnia pytanie do Was, jak Wasze wrażenia po czwartym dniu, co sobie wzięłyście z tych strategii, z tych podpowiedzi na temat prowadzenia biznesu nowej ery dla siebie. Jestem ciekawa Waszych wrażeń, przemyśleń, inspiracji. Dziel-, podzielcie się ze mną, dziewczyny, co z Wami zarezonowało. Ja tak tylko Wam powiem, że wczoraj na spotkaniu te z Was, które no, nie, nie były z nami na spotkaniu networkingowym w kręgu, było bardzo wiele takich ciepłych słów o tym, że naprawdę wiele się od siebie uczymy nawzajem, wymieniamy się wiedzą też dla dziewczyn, które były na networkingu. Fajne było to, że można jak równa z równą spotkać się z prelegentkami, poznać je bliżej, więc to też było takie fajne, ale tak ogólnie z całej konferencji wybrzmiewa to, że ta przestrzeń kobieta jest bardzo, kobieca jest bardzo karmiąca, że my nawzajem siebie ubogacamy. Niezależnie na jakim etapie ktoś jest, każda ma coś do wniesienia, no i razem możemy więcej, więc to takie moje, to, czym chciałam się z Wami podzielić. Natomiast jestem ciekawa Waszych wrażeń. Czekam, dziewczyny, na Wasze komentarze. Która prelekcja może jakoś szczególnie wczoraj z Wami zarezonowała, co było takiego odkrywczego, co nowego może. Wiem, że parę osób, znaczy po, pod kilkoma, przy kilku konf- wywiadach widziałam takie zdania, że dużo, muszę to przemielić, muszę przemyśleć, więc no, ciekawa jestem, czy już to trochę w Was osiadło od wczoraj. Dorota, cudownie było znów posłuchać Małgosi Żukowskiej. Jej idea uczciwego marketingu pozwala czuć się swobodniej w tych działaniach promocyjnych. Tak, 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 super.
No i to, że też starała się Małgosia, żebyś, żeby wybrzmiało z rozmowy, okej, to jak nie to stare, to co nowego, nie? No bo czasami łatwo jest krytykować jakieś działania, strategie, ale co w zamian, więc tam też myślę, że było trochę podpowiedzi. Lidia, cześć. Wczoraj nie mogłam być na żywo, odsłuchiwałam po południu. Wczorajszy dzień był to, to sztos. <laughs> Cieszę się bardzo. Dzięki, Lidia, za te ciepłe słowa. Piszcie, dziewczyny, jeżeli coś jeszcze. A ja powolutku zacznę nas wprowadzać w temat dzisiejszego dnia, bo dzisiaj, um, patrzcie, nie otworzyłam sobie programu, więc jeszcze zerknę. Um, dzisiaj w programie mamy takie może bardziej refleksyjne tematy, tak bym to nazwała. Będzie, z jednej strony będziemy rozmawiać o tym, czym w ogóle jest ten biznes nowej ery, jak go postrzegamy. Ja myślę, że przez różne rozmowy, czy to podczas wywiadów z, z prelegentkami, czy jeżeli tutaj byłyście na tych porannych transmisjach, kiedy otwieramy, czy na kręgach, spotkaniach w kręgu, to gdzieś nam się tworzy taki obraz tego biznesu nowej ery, biznesu przyszłości, ale w tym pierwszym wywiadzie dzisiejszym z Dorotą Jesiołowską-Sołoduchą trochę bardziej wchodzimy w szczegóły, czym on jest. Um, mam takie poczucie, wiecie, że jakby trochę każda z nas otrzymuje jakieś swoją perspektywę, wglądy w to, czym ten biznes jest. On jest na etapie, on jest taki świeżutki. Wczoraj się też gdzieś pojawiło, to chyba było na, na, na kręgach, że jesteśmy pionierkami. Wy, my prelegentki, jesteśmy pre, pre, pionierkami i odkrywamy coś nowego. To jeszcze nie wiadomo, co będzie, jak to do końca wygląda. Postrzegamy pewne aspekty i próbujemy to właśnie w takiej społeczności, wspólnocie połączyć w jakąś całość. Co nas łączy, co my widzimy, że jest wspólnego. Są pewne rzeczy, które będą nas różniły i dzisiaj na przykład to będzie widać, gdzie Dorota Jesiołowska-Sołoducha powie, że um, biznes nowej ery, biznes prowadzony z duszą, to jest biznes premium, a z drugiej strony będzie Karo Akabal, która opowiada o biznesie prowadzonym i życiu, w którym funkcjonuje w ekonomii daru, czyli absolutnie nie ustala cen i podpowiada, żeby pokierować też trochę tą, tą energią, podpowiada, jak, jak ta ekonomia daru może wyglądać, ale, ale właśnie opowiada całą twoją, swoją historię o tym, jak ona to widzi, jak z jej perspektywy mógłby wyglądać biznes przyszłości. Więc dwie bardzo różne wizje, ale myślę, to, co nas łączy, to jest ta właśnie energia e, ogromna wsparcia, pomagania, bycia we wspólnocie też. Zobaczycie, będą znowu pewne wątki, które się będą łączyły, pewne wątki, które będą nas różnić. Z Justyną Kwiatkowską rozmawiam o, o zmianach, zmiany, które przeszła w sumie też dość niedawno Justyna w swoim biznesie, przejście od takiego typowego coachingu do tego biznesu, tej działalności, którą prowadzi aktualnie, gdzie tłumaczy wszechświat, gdzie jest channelerką.
i o tym, jak to był trudny etap w jej życiu i biznesie. Ja też wchodzę trochę bardziej w to, co u mnie się w tym czasie działo. Więc wiecie co, dziewczyny? Chyba będę musiała ratować kota. Za chwileczkę do Was wrócę. Na sekundkę Was opuszczę, bo coś się stało. Wszystko jest okej. Przepraszam Was za ten mały przerywnik, ale tak miauczała, że bałam się, że coś stało się. Więc e, rozmawiamy z Justyną o tym, jak było u niej na tym etapie transformacji. Ja dzielę też się trochę swoją historią z zeszłego roku. Myślę, że dla tych z Was, które są na takim etapie właśnie, że przeczuwają jakieś zmiany, to będzie bardzo inspirująca rozmowa. Jak przejść i nawigować przez ten czas zmian. Olga Siekierska, kolejna prelegentka, kolejny gość. A, potrzebuję chwilę, żeby zaczerpnąć oddech. Dobra. Olga Siekierska, następny gość. Rozmawiamy o tym z Olgą tak naprawdę, kurczę, muszę kilka słów wstępu. Z Olgą znamy się hmm, od pierwszej edycji konferencji, a może nawet wcześniej. Była moim gościem z jednym z wywiadów w dwa tysiące siedemnastym roku, a potem na, gościem na konferencji i potem zostałyśmy partnerkami produktywności. I od tego czasu obie zmieniamy się, zmieniają się nasze, nasze biznesy. Ja z ciekawością przyglądam się właśnie tym transformacjom u Olgi i podziwiam ją, jak, z jaką determinacją i wytrwałością właśnie doprowadza biznes do takiego stanu, do, do takiego dostrojenia, jaki w tej chwili jej służy. I, i naprawdę mam wgląd w zaplecze trochę tego, co dzieje się u Olgi, więc dla mnie to była bardzo inspirująca rozmowa, to, że mogłam zapro- zaprosić taką prelegentkę i odsłonić trochę dla Was tego, co się dzieje u niej, u niej jak, jak ten biznes u niej wygląda. Wydaje mi się, że to też będzie dla Was bardzo, bardzo inspirujące. Bardziej taki właśnie inspirujący wywiad w sensie, do czego możemy aspirować, jak to może wyglądać, ale też o tym, że tak naprawdę cały czas się zmieniamy, biznes cały czas ewoluuje i to, co do tej pory na przykład nam odpowiadało i co w którymś momencie uznawałyśmy za dostrojone, za slow business i tak dalej, w którymś momencie przestanie nam pasować i będziemy chciały zmiany, kolejnej zmiany. Ewoluujemy i, i my, i nasz biznes. Kolejny gość, Aleksandra Czerwińska. Z Olą bardzo chciałam porozmawiać. To jest jedna z osób, którą jako pierwszą zaczęłam śledzić w języku polskim w temacie Human Design. Bardzo rezonowały ze mną jej posty na Instagramie, nawet jeżeli znacie mnie trochę dłużej i jesteście na mojej liście od jakiegoś czasu, to jakieś dwa lata temu już wysyłałam właśnie informacje, żeby sobie podejrzeć, jeżeli ktoś zrobił już wykres Human Design, żeby zerknąć na jej opisy, bo naprawdę ze mną rezonowały. Natomiast w tym wywiadzie nie mówimy tak bardzo o, bardzo o Human Design, ale o wglądach, o tym właśnie, co Ola dostaje jako przekazy. Ona mówi o, o wcielonej wiedzy, mądrości. Jest w niej coś, jak na jej wiek, tak powiem Wam szczerze, dziewczyny, taka głęboka mądrość. I myślę, że ta rozmowa zaprasza do takiego zajrzenia w, so- w siebie, czego my tak naprawdę pragniemy, do czego dążymy, czy to w naszym biznesie, ale tak może nawet bardziej głębiej w życiu. Więc bardzo, bardzo dla mnie też wartościowa rozmowa i oczywiście jak każda z dzisiejszych rozmów, do nich też, do niej też Was zapraszam. No i na koniec Karo Akabal. Próbowałam ją zaprosić chyba ze trzy cztery lata temu. Nie doszło do naszego spotkania w tamtym czasie, może to nie był ten moment, może i ja, i Karo potrzebowałyśmy trochę więcej czasu, żeby dojrzeć do tej rozmowy. Bardzo długa rozmowa, od razu Was uprzedzam, najdłuższa rozmowa, godzina dwadzieścia minut w tej edycji konferencji i w ogóle w jakiejkolwiek edycji, ale bardzo chciałam, żeby cała jej historia wybrzmiała, bo wiem, wiecie, to tak trochę na marginesie, obserwuję tutaj mieszkając we Francji, um, że jest coraz więcej osób, które dążą do takiego maksymalnego uproszczenia swojego życia. Już nie mówimy nawet tylko o tym, żeby wyjść z komercyjnego stylu życia, z konsumpcji, z, ale, ale tak naprawdę bardzo mocno uprościć swoje potrzeby, już nawet nie tylko minimalizm, idziemy jeszcze dalej, uprawiać własny ogródek, utrzymywać się z tego i tak w minimalnym stopniu być zależnym od świata zewnętrznego, tych systemów najbardziej, które są. Dlatego i, i wiem, że to, co tutaj ja obserwuję we Francji, to jest też jakiś trend, może nawet nie tyle trend, ale coś, co się dzieje w sercach niektórych osób. I myślę, że także w trakcie naszej konferencji mogą być takie osoby, może ty jesteś jedną z tych osób, która też chciałaby tak żyć. Dlatego bardzo chciałam, żeby Karo mogła opowiedzieć całą swoją historię z blaskami i cieniami tych wyborów, bo to nie jest tylko sposób na prowadzenie biznesu, to jest naprawdę styl życia i to jest cała filozofia, właściwie zmieniony system wartości, odrzucone naprawdę duże uwarunkowania. I Karo o tym mówi, że Dużo łatwiej by może było, gdyby te wszystkie uwarunkowania i blokady finansowe i inne rzeczy miała przepracowane wcześniej, a nie w momencie, kiedy podjęła tą decyzję, żeby w ten sposób żyć i pracować. Ale dla mnie to też była bardzo poruszająca rozmowa, bardzo ważna i myślę, że jest też takim otwarciem drzwi na coś nowego, dlatego jej miejsce na końcu tej edycji jako właśnie takie otwarcie nowej perspektywy, która nie wiadomo, gdzie nas zaprowadzi. Więc taka moja wizja na dzisiejszy dzień. Wracam do Was, bo przez te wszystkie zamieszania i z kotem, i to, że tak się rozgadałam w programie, to nie zaglądałam do Was. Eee, tak, um, Lidia, moja głowa pęka od inspiracji. Um, Agnieszka, wczoraj byłam na dyżurze, więc słuchałam w nocy i wcześnie rano <laughs> od czwartej, tak, karm- tak karmiące, magnetyczne. Judyta i Gocha z konkretem. Pięknie dziękuję. Super, dziękuję, Agnieszko. Agnieszka Siedlanowska, tak dobrze będzie wracać do tych nagrań. Agnieszka Gaczkowska przyciąga swoją energią, bardzo ciekawie mówiła. Małgorzata Żukowska, praktyczne wskazówki Gochy, szoki, ale każde spotkanie coś mi daje. Super, cieszę się bardzo. A, dużo inspiracji, doświadczeń, a potem spotkanie w kręgu dla mnie magia. <laughs> Dziękuję. Dzięki, Aga. Beata, witam, udało się na żywo. Cieszę się, że jesteś. Dobrze, że Kicia uratowana. Nawet nie musiałam ratować, po prostu pośliznęła się w wannie, bo chciała wyjść przez okno w łazience. I, i chyba jej się nie spodobało, że się nie udało. E, tak, mamy kota, który waży ledwie dwa kilo, a robi hałasu, jakby był słoniem. To tak na marginesie. Wczoraj rozmawiałyśmy o zwierzakach też na spotkaniu w kręgu, jak nam doładowują energię i, i uspokajają i, i w ogóle, nie? Dobrze, dziewczyny, jeżeli zaglądałyście do programu albo wysłuchałyście teraz tych moich wstępów, czy jest jakaś prelekcja, na którą szczególnie czekacie? Jestem ciekawa. Zanim przejdę do tych takich wskazówek, które na dzisiaj dla Was przygotowałam, o tym, jak z łagodnością dla siebie i dla finansów przede wszystkim, nie przede wszystkim, z łagodnością dla siebie przede wszystkim przejść ten proces zmian. Wiecie co, teraz tak mi się nasuwa, że wczoraj właśnie w kręgach też rozmawiałyśmy o, o tych momentach kryzysowych, które były momentami definiującymi w naszym życiu. Przede wszystkim dzieliły się prelegentki, ale myślę, że to jest uniwersalne, że właśnie trudne momenty to są te momenty, które nas popychają do wzrostu, które są katalizatorami jakiejś zmiany. Ja kiedy wracam myślami do tego roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy podjęłam decyzję, że okej, wchodzę w ten biznes online, daję sobie rok na to, żeby coś zmienić, nie byłabym taka zdeterminowana, gdyby nie to, że w tamtym momencie byłam w najczarniejszym momencie mojego życia, w najtrudniejszym, zdrowotnie, finansowo i już naprawdę byłam na siebie wściekła. Gdybym przeklinała, to bym użyła innego słowa, chociaż zdarzyło mi się czasami w wywiadzie powiedzieć um, o, użyć dosadnego wyrażenia, ale naprawdę byłam na siebie zła. I to było momentem, który zmusił mnie do działania, dodał mi energii też takiej może na początku niepozytywnej, bo to było na złości, ale do tego, żeby zmienić kierunek. Natomiast drugi kryzys, drugi moment takiej ciemnej nocy, zeszłoroczny, też był, gdybym nie doszła do, do kolejnej ściany, też pewnie bym nic nie zmieniła. Natomiast no właśnie, nie musimy czekać na to, żeby był kryzys, nie musimy czekać, żeby się pojawiła ściana. Te zmiany można wprowadzić z większą łagodnością. Agnieszka pyta, pisze, nie znam dzisiejszych prelegentek, więc czekam na każdy wywiad. Super, cieszę się bardzo. Sigur Warno, dziękuję za tę konferencję. Dzięki wielko, wielkie, dzięki. Każde ciepłe słowo to balsam na moją duszę. Mimo zmęczenia i, i intensywności tego czasu czuję się karmiona, wspierana, więc dziękuję za te słowa wdzięczności. Więc mówiłam o tym, że nie trzeba czekać na to, żeby pojawił się kryzys, że można te zmiany wprowadzać wcześniej. I będziemy o tym mówić w rozmowie z Justyną, że są pewne jaskółki, sygnały, znaki, które mówią nam o tym, że czas na zmianę. I im bardziej jesteśmy blisko siebie, te, te narzędzia, które pojawiały się w poprzednich dniach konferencji, zwłaszcza te związane z emocjami, praca z ciałem, taka świadomość, uważność na, na nasze ciało, bo emocje właśnie często poprzez ciało się wyrażają, pozwala nam wyłapać, że na przykład to, co do tej pory dawało nam satysfakcję, przestaje nas karmić, że na przykład na spotkaniach z klientkami, warsztatach grupowych, które do tej pory dodawały nam skrzydeł, wychodzę po takich spotkaniach i ja czuję zmęczenie. U mnie było tak, że w zeszłym roku po konferencji to nie było tak jak co roku, że okej, dobra, potrzebuję kilku dni, żeby się zregenerować, bo ten czas jest taki intensywny, potrzebuję naładować swoje baterie, żeby wrócić do normalnego działania. Po zeszłorocznej konferencji mija tydzień, drugi, mija marzec, konferencja była w marcu, mija marzec, kwiecień, lipiec był już prawie, a ja ciągle nie miałam energii, nie potrafiłam wrócić do takiego normalnego stanu. Więc to jest jeden z sygnałów. Jeżeli to, co do tej pory cię karmiło, wypala i nie jesteś w stanie wrócić do pracy, to jest sygnał, że warto się temu przyjrzeć, trzeba zacząć jakieś zmiany. Nie będę wymieniać wszystkich zmian, wszystkich sygnałów, o tym usłyszycie w rozmowie z Justyną Kwiatkowską, ale to, co chciałam powiedzieć, to to, że no właśnie, nie, nie musisz czekać na kryzys. Możesz zacząć zmiany. I dla mnie, gdybym miała trochę inaczej to zrobić, gdybym miała się nie doprowadzić do tej sytuacji takiej czarnej nocy, ciemnej jak w zeszłym roku, to pierwsza rzecz, którą bym zrobiła, to szukała i rozmawiała ze wspierającymi osobami.
Ja tak naprawdę dopiero w listopadzie wyszłam do innych osób z mojej sieci takiej, wiecie, bezpieczeństwa, partnerek biznesowych, dziewczyn, które cenię online i zaczęłam rozmawiać o tym. I każda rozmowa pomagała mi trochę wejść bardziej w głąb siebie, bo to nie chodzi o to, żeby dostać rady. Tu nie chodzi o to, żeby ktoś ci powiedział, co masz zrobić, chociaż też był taki moment u mnie. Ale ta wspierająca obecność drugiej osoby, która cię wysłucha, która czasami, tak jak Justyna Kwiatkowska, też w tamtym czasie rozmawiałam z nią, um, opowie swoją historię i powie, słuchaj, to normalne. Podpowiedziała mi, że dla niej na przykład pomocą było, było ogromne, ogromną pomocą były spacery, żeby wychodzić, więc wróciłam do naprawdę takiej praktyki regularnej. Codziennie kończyłam pracę co najmniej trzydziestominutowym spacerem, żeby pobyć ze sobą. Więc każda z rozmów, każda z tych bliskich osób zaufanych um, coś wniosła, coś pomogła mi sobie uświadomić. Więc ta społeczność, ta um, wspierająca grupa jest bardzo ważna. Ja wiem, że jak jesteś na początku twojej drogi w biznesie online, to może jeszcze nie masz takich znajomości, jeszcze nie masz takich relacji, dlatego zachęcam Cię do tego, żeby e, być pierwszą osobą, która wyjdzie z taką inicjatywą, bo to też jest trudne. Czasami na przykład w programie, w którym jesteś, w grupie gdzieś, gdzie jesteś, są osoby, z którymi już piszesz, widzisz się, ale żadna z nas nie zaproponuje nic, żeby pójść dalej. Ja, kiedy prowadziłam akademię i teraz jeszcze ten program trwa do końca miesiąca, zachęcam dziewczyny do tego, żeby nawiązywały relacje. Dawałam im taką przestrzeń, czy to na mastermindach, czy na spotkaniach networkingowych, żeby poczuły się nawzajem, żeby poczuły własną energię, ale też zaproponowały coś więcej. Czy to na początek jakaś mała współpraca biznesowa. Moje relacje, czy to z Olgą Siekierską, Małgosią Żukowską, czy z Justyną Kwiatkowską, czy z innymi osobami, które poznajecie tutaj na konferencji, zaczęły się właśnie od tego, że ja wyszłam z inicjatywą, zaproponowałam coś, żebyśmy zrobiły razem. Zaprosi-, zaprosiłam je do wywiadu. W dwa tysiące siedemnastym prowadziłam taki cykl wywiadów, jak ona to robi, na temat um, tworzenia kursów online i wtedy dziewczyny pojawiły się właśnie na, na moich wywiadach. I od tego czasu potem były inne wspólne projekty, czasami u mnie, ktoś mnie zaprosił do siebie i ta relacja przez lata stopniowo się budowała. I w zeszłym roku na przykład to Małgosia Żukowska mówi, chodź, umówimy się na kawę, nie? Z tego biznesowego poziomu zeszłyśmy do, do innej rozmowy. Więc y, zachęcam Was do tego, żeby w tych programach, w tych miejscach, w których jesteście, budować sobie takie relacje, szukać takich osób, które czujecie, że jest Wam z nimi jakoś po drodze, zapraszać je do małych, prostych rzeczy, które potem, kto wie, mogą pójść dalej. Oczywiście takim fajnym miejscem jak do, do budowania relacji są spotkania networkingowe, jak to, które miałyśmy wczoraj.
Albo grupy w programach, w których jesteście. I ja już gdzieś tutaj troszeczkę między wierszami mówiłam Wam o tym, że będę startować z nowym programem i, i będę o nim Was informować. Nazwałam go Przystanią, Przystań Slow Biznesu. To będzie takie miejsce właśnie, gdzie można przyjść, naładować baterię, ale przede wszystkim budować relacje. Będą spotkania networkingowe, będzie, um, będzie grupa. To wszystko z dala od mediów społecznościowych, od ich takiej często negatywnej energii, takiego rozproszenia, takiego trochę chaosu, w takim kameralnym miejscu bezpiecznym, gdzie właśnie takie spotkania raz w miesiącu będziemy miały, ale oprócz tego jeszcze cała inna oferta wspierająca, ładująca baterię, żeby ten biznes nowej ery prowadzić. Więc ludzie, otaczanie się kobietami czy, czy mężczyznami, bo to nie, nie zamykamy się na, na tą energię wsparcia. Jeżeli czujecie, że, że w waszym otoczeniu jest też ktoś, kto mógłby zrozumieć was, a nie jest kobietą, to też jest okej. Ja natomiast często obracam się w tych kobiecych kręgach, dlatego często mówię dziewczyny, kobiety, ale tak, osoby, które, które są dla was wspierające, które zrozumieją, które po prostu dadzą wam przestrzeń do tego, żeby przejść przez ten proces zmian. Druga rzecz, która mnie pomogła, to właśnie te spacery, ale oprócz spacerów to bycie ze sobą, czas medytacji, czas ciszy, wszystkie te momenty, kiedy mm, zamiast y, ciśnięcia, szukania odpowiedzi, ok, to jak nie ten stary biznes, to co nowego, być może u Ciebie to jest jak nie ta stara praca, to co nowego, szukam pomysłu na siebie, żeby znaleźć odpowiedź, przestań karmić się kolejnymi treściami, zajrzyj w głąb siebie. Ja miałam taki etap, że odwróciłam się od siebie i szukałam odpowiedzi w kronikach Akaszy, u różnych przewodników, ekspertów, mentorów. Um, oglądałam webinary, które, które mówiły na ten temat. Natomiast brakowało tej ciszy, bo okej, to, to nie jest złe, jeżeli oglądasz jakieś rzeczy i szukasz podpowiedzi, bo czasami w zależności też od twojego typu energii, jeżeli jesteś generatorem, to potrzebujesz na coś odpowiedzieć. E, taka anegdota, e, jedna z moich klientek, która e, szukała pomysłu na siebie po, wracając z e, wychowawczego na rynek pracy, e, zobaczyła reklamę kursu dla wirtualnych asystentek i stwierdziła, będę asystentką. Potrzebowała czegoś, żeby, żeby właśnie w niej pojawiła się odpowiedź, żeby się jej wnętrze rozpaliło i dało jej znać, że to jest to. Ale to, co jest nam potrzebne, bardzo potrzebne, to bycie w ciszy, bycie ze sobą, żeby nasza intuicja, ten głos wewnętrzny, głos duszy mógł przemówić. I tutaj na pewno właśnie te spacery w ciszy, e, zmywanie naczyń, prowadzenie samochodu. E, w tym momencie, kiedy możemy być chwilę same, e, nie włączaj rozpraszaczy, nie słuchaj kolejnego kursu, wyłącz nawet konferencję. Jeżeli masz taką przestrzeń, żeby usłyszeć teraz, zwłaszcza może też po tym czasie konferencji, który był bardzo intensywny i w tobie będą pracować różne myśli, daj twojej duszy, twojemu umysłowi przepracować wszystkie te rzeczy, ale przede wszystkim twojej duszy przestrzeń na to, żeby mogła do ciebie przemówić. Mm, więc gdybym miała tak jak gdyby zreasumować dwie najważniejsze wskazówki, które chcę ci dać, żebyś z łagodnością dla siebie, ale też dla finansów, bo ja wszystko odcięłam od razu, um, przeszła ten etap, znalazła odpowiedź dla siebie, to jak tylko zaczynasz czuć sygnały, że coś ci już nie pasuje, że potrzebujesz zmiany albo szukasz pomysłu na, cie- na siebie, to przede wszystkim rozmawiaj z osobami, które cię wysłuchają, dadzą przestrzeń i, i pozwolą ci czasami usłyszeć też samą siebie, a z drugiej strony dużo, dużo ciszy, przestrzeni dla siebie, abyś wsłuchała się w głos intuicji. Co jeszcze? Zgodna marka Beata pisze. No właśnie, plemię, które może nas wspierać i my możemy się odwdzięczyć wsparciem. Mhm. Super, tak, to jest potrzebne, potrzebujemy. I to już chyba mówiłam wczoraj, że biznes nowej ery dla mnie to jest biznes, w którym nie idziemy samotnie i czujemy się osamotnione w biznesie, ale mamy właśnie taką, mm, taką sieć, takie, taką grupę, to plemię. I wiecie, nawet wczorajsza rozmowa, którą oglądałyście być może z Agnieszką Gaczkowską, kiedy my mówimy o afiliacji. Dla mnie afiliacja to jest słowo ze starego, współpraca, siostrzeństwo, to są słowa z nowego. I, i ta współpraca właśnie biznesowa, ona idzie dalej, ona nie ogranicza się tylko do transakcji, że ja polecę twój program, zarobię na tym pieniądze, a ty jak będziesz sprzedawać coś innego, czy inaczej, jak ja będę sprzedawać, to ty będziesz polecać. Nie, tu nie chodzi tylko o transakcje, jest więcej. Um, Ja z Agnieszką Gaczkowską miałam też momenty, kiedy na przykład zastanawiałam się, co zrobić z delegowaniem. To nadal jest trochę temat, z którym się jeszcze borykam, przechodzę przez kolejne etapy, ale teraz z Human Design też wiem, że jestem bardziej um, komfortowo się czuję w pracy indywidualnej, a nie gru- z grupą, nawet nie z partnerem, czy z partner- partnerką, czy, czy z asystentką, więc teraz rozumiem to, ale właśnie kiedy miałam takie dylematy, z Agnieszką Gaczkowską mogłam na ten temat przegadać, bo ona ma świetny zespół, który świetnie funkcjonuje, nie? Więc to plemię to też to, że kiedy masz temat biznesowy, też będziesz mogła to przegadać.
Ania Czerwiec. Muszę przyznać, że ta dawka inspiracji z rozmów, wywiadów jest bardzo karmiąca. Jednocześnie jestem za tym, o czym mówisz, Grażynko. Cisza, spacer, oddech. Mhm, tak. Super. Dzięki, dziewczyny. Zapraszam Was dzisiaj na zakończenie, na zakończenie konferencji o godzinie dziewiętnastej, dziewiętnastej, nie, nie, piętnastej. O godzinie piętnastej to będzie też moment, kiedy zaproszę Was do tego nowego miejsca, jeżeli będziecie chciały kontynuować tą przygodę ze mną, z, z tą społecznością, której, którą tutaj poznałyście, to tam się pojawi to zaproszenie dla Was. Oczywiście będzie też w mailach, ale jeżeli macie, macie ochotę i będziecie ze mną, to opowiem o tym więcej dziś po południu. Zapraszam Was oczywiście na wszystkie nagrania. Zaczynamy z Dorotą Jesiołowską-Sołoduchą, kończymy na Karo, a potem zapraszam na transmisję o piętnastej. Dziękuję i życzę Wam miłego dnia, ostatniego dnia konferencji. Cześć, na razie.